W dzisiejszym filmie zaglądniemy do komory silnika, zobaczymy, czy autobus zapali od strzała, dylematy odnośnie wentylacji i klimatyzacji. Tak wygląda autobus po kilku dniach stania i tutaj zawieszenie samo opadło, ale to chyba nie wiem, czy tak ma być, czy nie. Może jest jakaś nieszczelność w instalacji pneumatycznej. Będziemy to sprawdzać na pewno, jak rozbierzemy. Wchodzimy do auta. Ostatnio mieliśmy problem z akumulatorem i zobaczymy teraz, czy ten problem dalej jest, czy może go już nie ma. Włączymy prąd. Podpompujemy trochę autobus. Najpierw musimy włączyć prąd. Tutaj mamy ten zawór, nie zawór, tylko włącznik akumulatorów, zasilania całego. Trochę mam bałagan, nie przejmujcie się. Wchodzimy i tak. Trzeba włączyć. Tutaj mamy włącznik zasilania. Czy odpali? Chwila prawdy. Po 5 dniach stania? Odstrzała. Spoko. Niech sobie chwilę pochodzi, niech nabije powietrze. No i taka sytuacja. Tutaj się zawieszenie podnosi powoli, bo jeszcze powietrza nie ma nabitego w zbiornikach. Leo sobie siedzi tutaj. Dziwny dźwięk. Chyba coś wentylatory szwankują. Zaraz zobaczymy. Coś niepokojącego. Tak wygląda silnik. No i się dźwiga powoli to zawieszenie. Tam chyba wentylator też będzie coś do zrobienia, mi się wydaje. Tutaj mamy takie tematy. To jest trochę rdzy, ale to chyba takiej do przeczyszczenia. Nie jakoś strasznie groźnej. Mam nadzieję, że tu nie powypadają dziury, jak klepnę młotkiem dwa razy. Tutaj tak wygląda poduszka i zobaczymy, co jest od spodu.
Autobus się podnosi, troszkę się naładują zbiorniki z powietrzem, troszkę się naładuje. No, powietrze już jest nabite prawie. Trochę akumulator też. To jest chyba kontrolka od tego, że jest podniesiony prześwit. A to będę musiał sprawdzić. Sprawdzałem to już, ale nie pamiętam. Niech się ponabija chwilę, zaraz gasimy. Teraz pokażę Wam, co będziemy dzisiaj robić. Ręcznie zaciągamy. Jest na luzie. Jedziemy z tematem. Dzisiaj rozbierzemy te półki do końca. O te. I rozbierzemy tutaj górę. I pomierzę jeszcze te półki, bo one chyba zostaną. Ja tak do Was mówię, a mikrofon sobie trzymam w ręce, która wisi gdzieś tam obok. Tu jest coś nie halo. Tu jest coś bardzo nie halo. Szyba może być zaparowana, tylko że jest zaparowana od zewnątrz. Albo w środku. Szyba może nie mieć próżni. To tyle dobrze, że tą szybę akurat chcę zasłonić. I tą tak samo i to wszystko wyjdzie w projekcie. Gasimy silnik i bierzemy się za robotę tutaj. Pyk. Tak się gasi. Tyle go podniosło, silnik już mamy wyłączony. Już nie będziemy tam smrodzić, Leo, żeby go głowa nie bolała. W budzie czy obok? Obok. Siedzi sobie piesek. Biedny piesek. Na sznurku. Powiedz coś, Leo. Daj głos. No, daj głos. Daj głos dla naszych fanów. No. Daj głos. Koniec wygłupów i bierzemy się do roboty. Ściągnąłem metalową listwę i poszarpałem się chwilę z górną półką. Nie mogłem znaleźć, gdzie ją jeszcze trzyma, więc zostawiłem to na później. Szarpnąłem też kilka razy za dolną szafkę. Tutaj w podszybiu, chyba tak to się nazywa, znalazłem uszczelkę i za nimi okazało się, że są tutaj wkręty. Dlatego nie mogłem tego wyjąć. Już Wam pokażę. Ale skoro chcę wyrzucić, bo tutaj nawet nie mamy na tyle długiego bita, żeby dojść. Skoro chcę to i tak wyrzucić, to te wkręty po prostu wydarłem i się dostaliśmy tutaj. Coś tu porozpinałem. Nie wiem co. Mam nadzieję, że to nie jest komputer. A potem najwyżej pospinam. Tu tylko jeden przewód tak naprawdę przeciąłem, więc w razie W go zarobię i przykręcę tam, jeżeli to jest coś ważnego. Tu mamy wentylację, więc też będzie troszkę roboty. Jest ta pianka z przodu, docieplimy. Nie wiem, czy nie rozbiorę prawie całości, tam aż do szoferki, zobaczę, jak to będzie szło.
No i mamy ściągnięte. Zdewastowane przy okazji niestety. Ale no, miałem inaczej tego zrobić. Więc jest jak jest. Będziemy robić swoją zabudowę. Nie było lekko. Mam nadzieję, że nie popsułem tu kabli. No i tak, tej części już nie będziemy rozbierać. To raczej zostawimy. Wentylację też jakoś postaram się tu naprawić i połatać. No, teraz zaczynam się obawiać, jak widzę, ile tutaj tego dziadostwa jest. I różnych przewodów, suwaków i tego wszystkiego. Rozumiem, o co tu chodzi, jak to działa. A nie wiem, czy będę w stanie to samo ogarnąć. Żeby to serwisować, naprawić i w ogóle. Więc jest taka opcja, że rzeczywiście zrobię tutaj wentylację od podstaw i wypieprzę tą starą. Klimatyzację może też, no bo klima, kompresory nie dość, że dużo zużywają, więcej benzyny auto będzie zużywać, autobus podczas jazdy, jak będę tą klimą grzał. Nie wiem, czy ona mi coś tam da. Może tylko wentylatory zostawię. Dużo rozpierdzielania jeszcze tego wszystkiego. Troszkę posmutniałem dzisiaj. Ale no cóż. No bo tak naprawdę ta klima mi chyba niewiele da. Kratki spoko mógłbym zostawić, bo to jest spoko, że mogę sobie zamykać obieg powietrza w środku, na zewnątrz. Klima może na sel, jeśli jest sprawna, jeśli ktoś ją będzie chciał. Smuteczek trochę. Zanim rozwikłam, jak to wszystko działa, cała wentylacja, cała klimatyzacja, to swoją bym zrobił chyba. Tutaj w tej jednej szybie paruje do środka. Wewnątrz szyby, więc prawdopodobnie jest rozszczelniona. Więc by była do zrobienia. Teraz zobaczyłem, że przód mamy razem z roletą spięty, więc żeby się tam dostać, trzeba rozebrać roletę. To był akurat jeden z elementów, które chciałem zostawić. Roletkę. No ale cóż.
Dalej lecimy z demontażem. Trochę jestem upierdolony, ale doszedłem do tego, jak ściągnąć rolety. I zdemontujemy je. Będzie łatwiej chyba później, które nie chcą puścić i dopiero po urwaniu puściły. Więc nie fajnie. Muszę teraz. Okej. Rozpięte, zobaczymy, co się z nią spierdzieliło. Do wyczyszczenia roletki. Po ściągnięciu rolet zauważyłem dwie śruby, które trzymały całą tą półkę górną. Ciężko było się do nich dostać, bo po pierwsze były za zaślepkami, a po drugie klucz ledwo się tam mieścił i nie mogłem do końca do nich dojść, co zresztą słychać po ślizgającej się końcówce klucza. I mamy kolejną część zdemontowaną. Mały sukces, wynosimy to. Tu w ogóle nie ma mat, więc tutaj maty trzeba będzie okleić. I dopiero styropian. Tu widać, jak wyglądają te wentylatory nadokienne. Trzeba będzie na pewno też przepłukać. Swoją drogą ciekawe, gdzie tam woda wylatuje z nich. <sighs> Roboty. Chyba będę musiał rozebrać to do zera i wszystko zrobić praktycznie od nowa. Jeżeli chcę to zrobić dobrze. Tą wentylację, mi szkoda tej wentylacji. Chciałem chociaż ją odzyskać, a tu widzę, że dupa zbita. Więc jedziemy dalej. No zdupczaj wężu. Niezbyt poręczna ta zabudowa, ale jakoś wygramoliłem się z nią przez drzwi, choć trochę mnie zirytowała, zahaczając o uszczelkę drzwi i rurę. Dobra, tu jest potrzebny silniejszy wariat. Ostatnia śruba, mam nadzieję, że mi nie spadnie ta blacha na łeb. Może być ciężko.
Ciężko, ale nie aż tak. Jest git. Tutaj nie wiem, co to jest za jakaś kurtynka śmieszna. Nie wiem, co ona ma na celu. A, to były kiedyś klapy zwrotne, no okej. Czyli tu po prostu wywiewało powietrze na zewnątrz chyba. Tak rozumiem, że skoro klapa w tą stronę działa. I nie cofało powietrza z zewnątrz. Spoko. Tam to samo pewnie. Tylko że są dwie zdrowe klapy. Tak. Do czyszczenia wszystko. Nic. Idziemy dalej. Udało mi się dostać do wentylatora jednego. Znaczy udało mi się, no nic skomplikowanego, odkręcić 4 śrubki. I wentylator wygląda tak. Myślę, że jego na spokojnie będzie można wyczyścić. Pozdejmować to wszystko ładnie sobie wyczyścić, odgrzybić i no ogarnąć, żeby działał długo. Nie wiem, gdzie trzeba jeszcze przesmarować, nie znam się na wentylatorach. Ale to jest kwestia tylko rozpięcia 3 kabli i prawdopodobnie sterowanie, tak jak ktoś tam mówił, prędkością też będzie można zrobić. A tu mamy chyba od klimy. Te prawdopodobnie to są od grzania. Chyba. Jeśli ktoś wie, jak to wygląda, to niech mnie poprawi. Miałem dylemat, czy w ogóle nie rozebrać tego wszystkiego, ale widząc, że te wentylatory można dość łatwo ściągnąć i wtedy tutaj by można było nawet kerszerem chyba przelecieć. Dać temu przeschnąć po prostu w razie W, gdyby gdzieś tam woda się dostała. Nie wiem, czy jest możliwość w kerszerze, żeby było mieszanie takie bardziej więcej powietrza, mniej wody. I po ściągnięciu wentylatorów powinno być git. Tutaj by sobie wszystko skapało. Zobaczymy. Na koniec zabrałem się jeszcze za rozkręcenie dolnej części ściany, żeby zobaczyć, co tam jest. Kilka nitów do rozwiercenia na listwie, która była na ścianie. Kilka kolejnych na prowadnicy, na której były zamontowane fotele. Na koniec przy pomocy młotka zdjąłem tą prowadnicę, ale i tak do końca nie udało się ściągnąć linoleum. No i w takim stanie zostawiamy autobus dzisiaj, bo pasuje mi jeszcze iść na siłownię. Część rzeczy jest zdemontowana, tutaj sobie tą ruletkę ściągnę, żeby mi się nie pomięła tak strasznie, bo szkoda jej. Będzie do czyszczenia i do odzysku.
I następnym razem chyba rzeczywiście wypieprzę fotele stąd. Zrobię sobie miejsce, pościągam wszystkie zasłony, bo też mi trochę przeszkadzają. Zbieramy się na siłownię, to już nic nie wymyślę dzisiaj. Jeszcze nic nie jadłem, jest godzina 18:17, więc jadę na pierwszy posiłek, a potem na siłownię. W następnym filmie pomierzę jeszcze raz autobus i zaplanuję wnętrze w SketchUpie. Standardowo przejdziesz do niego, klikając w okienko po prawej stronie. Cześć!